Witajcie, witajcie. Znowu Złotka Wam pokażę. Tym razem jednak mm, zacznę może prezentację od perfum w olejku. Mam tutaj kilka, których jeszcze Wam nie pokazałam. Się rozglądam dzikim wzrokiem, czy o czymś jeszcze nie zapomniałam. Zapewne tak, ale nie bójcie się, nic nie umknie. Pokażę to najwyżej w innej części. Zacznę od nowości u mnie w kolekcji. Chyba jeszcze ich nie pokazywałam. Nie wiem, bo tych nowości się tyle pojawia u mnie, że tracę, słuchajcie, rachubę. W każdym razie jednej już mam w tej serii, a to jest Oud and Roses. Jest to zapach, który mam, że tak powiem, z wymiany. Madzi oddała mój Narcotic Flower, a ona sobie kupiła właśnie te i tam nie zaiskrzyło między nimi, a ja pamiętam, że je bardzo chciałam mieć. Dla mnie jest to zapach w typie Tanasuk, w typie Shagaf. Jest tutaj piękny ud i róża. Bardzo taki uniseksowy. Zawsze mówiłam, że to są perfumy, które świetnie będą pracować na mężczyźnie, bo nie ma tutaj takiej słodyczy, jak na przykład w Shagafie. Zobaczcie, jakie one są śliczne. Nie miały, nie, miały, miały swoją recenzję, taką pobieżną, ale nie używałam ich, nie używałam, bo te mam od niedawna i to jest, słuchajcie, świetny zapach na jesień i na zimę. One teraz są zbyt ciężkie. Oczywiście można próbować, ale wydaje mi się, że będą zdecydowanie, zdecydowanie lepiej pracowały jesienią i zimą. Także ja je chowam do tej tuby, która mnie trochę irytuje, bo to jest, słuchajcie, papierowe i trzeba się troszeczkę namęczyć, aby je zdobyć. Następne. Mój ulubieniec, ukochaniec, Thursday. Jedne z najbardziej seksownych perfum, jakie posiadam. Za każdym razem, kiedy je mam w ręku, buzia mi się uśmiecha. <laughs> Bardzo, bardzo, bardzo. Jest to zapach, słuchajcie, taki drzewny, który ma coś takiego w sobie, bardzo dla mnie zmysłowego, erotycznego wręcz. I to są słowa, które zawsze mi się kojarzą z tym zapachem. Zawsze, nie wiem dlaczego. Piękne, ponętne, zmysłowe, na pewno nie dla każdego. Na pewno nie. Ale jeżeli ktoś je ma i je lubi, to wie, o czym mówię. Jestem przekonana. Naprawdę. Nie wiem, jak oni to zrobili, ale bardzo, bardzo seksowne.
Ach. I znowu mi serce szybciej bije. Ja nie wiem dlaczego. Nie wiem. Teraz mamy Jamilę. Uspokoję się troszeczkę, bo Jamila, tak jak wygląda opakowanko, bardzo śliczna, delikatna panna, cytrusowo-kwiatowa. Tak, tak, lekko słodka. Ona troszeczkę mi przypomina Faraszę, ale Farasza jest bardziej wodna. A tutaj to są, słuchajcie, świetne perfumy w olejku, także na wiosnę i na lato. Piękny, żywy, radosny zapach. Jeżeli ktoś chce rozpocząć przygodę z perfumami w olejku i lubi klimaty takie delikatnie cytrusowe, delikatnie słodkie, delikatnie owocowo-kwiatowe, to to jest zapach dla Was. Ma dobrą cenę, bardzo dobre parametry, przyjemnie się nosi. Nie ma tutaj nic, co mogłoby przeszkadzać, więc jeżeli chcecie sprawdzić, spróbować, polecam Wam je bardzo, bardzo serdecznie, tak samo jak te, które za chwileczkę Wam pokażę. I to jest Sultan, tak? Art al-Zafaran, tak, Sultan. Tutaj już niedużo ich mam, niestety, ale to też tanioszka, słuchajcie, pięćdziesiąt złotych przeważnie w takiej cenie można je znaleźć. I tutaj, tutaj jest troszeczkę głębiej. Ta baza jest mocniejsza, intensywniejsza, ale to też jest przecudnej urody zapach z dobrymi parametrami. Co bym powiedziała, jest krok pierwszy, a to jest Wasz krok drugi. Choć mówię, wszystko zależy od Waszych preferencji zapachowych, ale polecam je z całego serducha. Naprawdę są świetne. I co? I to, to wszystko, jeżeli chodzi o perfumy w olejku. No tak, bo część Wam pokazałam. Część, słuchajcie, gdzieś już tam wyszła, już ich nie mam, nie korzystam z nich, nie używam. Porozdawałam po znajomych, bo wiecie, jak się spotykamy z koleżankami, to zawsze przeglądamy szafy. Tam któraś coś wyniesie. Dobrze, no to teraz słuchajcie, kolejna nowość, też o nich niedawno Wam mówiłam. Jest to Heaven od JFenzi, zapach pięknie inspirowany Divine od Jean-Paul Gaultier.
Zapach nie do zdarcia na ubraniach. U mnie bardzo dobrze się trzymają na ubraniach i projektując tych ubrań na skórze z parametrami jest troszeczkę gorzej, ale tak jak zawsze jest patent nałożyć w zgięciu albo tutaj na linię włosów i pachniecie. Poza tym mówię, to jest świeżutki flakonik, więc wydaje mi się, że za jakiś czas będzie tutaj dużo, dużo, dużo lepiej. Choć już wiem, pozgłaszałyście mi, że na niektórych z Was one bardzo dobrze pracują, także pamiętajcie, to jest zawsze indywidualna kwestia. Można się sugerować, na jednych perfumy trzymają się dłużej, na innych nie, nawet słuchajcie, te same. Różnie bywa. No to co teraz Wam pokażę? Pokażę Wam Roberto Cavalli. Roberto Cavalli, woda perfumowana. Śliczny kwiat pomarańczy. Zobaczcie. Tą trzydziestkę mam cztery lata, jak nie więcej. Bardzo intensywne, bardzo bogate, bardzo takie już chyba troszeczkę nawet e, zahaczające o retro. Ta, ten kwiat pomarańczy jest pokazany w taki niecodzienny sposób. Jest inny niż ten, który jest w Elie Saab, ale jest cudny. Perfumy z ogonkiem. Trwałość również jest za-, zadowalająca. Trzeba uważać z aplikacją, bo to jest zapach bardzo gęsty, bardzo intensywny, przynajmniej na początku, także można sobie zaszkodzić. Naprawdę polecam Wam. Kolejne. Elie Saab, Girl of Now, Shine. Zapach wycofany, to nie tak słyszałam. Na stronach Elie Saab też przez pewien czas ich nie widziałam. Teraz powiem szczerze, że nie zwróciłam na to uwagi, ale zniknęły, nie było ich widać. Zapach bardzo słodki. Chyba najbardziej z nich wszystkich nawiązujący do pierwowzoru, do oryginalnego Girl of Now. Ale tutaj macie cudną nutę ananasa, takiego słodziutkiego. Świetne parametry. Dużo komplementów za nie dostaję. Bardzo ładnie się noszą. Dla mnie to jest idealny zapach na jesień i na zimę, ale uwaga, wiosną, czasami latem też je noszę. Tylko tutaj wtedy trzeba uważać, bo jest naprawdę słodko i może delikatnie poddusić dusiciel. Uff.
Uwielbiam. Dobrze mi idzie. To Wam pokazałam, to Wam pokazałam, to. Teraz to. To Wam pokażę. E, słuchajcie, jest to Lady Fabulous od Paco Rabanne. Zapach, który mam od Moniki. Mam. I zobacz, widzisz? Używam. E, przepiękna wanilia. I ja nie pamiętam, czy to są nuty drzewne, czy to jest taka wanilia drzewna. W każdym razie jest to zapach miękki, bardzo przyjemny, z pa- przeciętnymi parametrami muszę przyznać, ale to są perfumy bardzo takie komfortowe w noszeniu. Nie ma tutaj nic drażniącego, dlatego tak często właśnie po nie sięgam, kiedy chcę się, wiecie, uspokoić, wyciszyć, albo po prostu założyć na siebie coś takiego przyjemnego, otulającego, bezpiecznego. Mam też malutką taką miniaturkę w wersji Royal z jaśminem, cudnym jaśminem. I to są też perfumy, na które poluję, ale ceny jeszcze są takie, no, ale będę je mieć, będę je mieć, bo bardzo je lubię. A propos jaśminu, mam tutaj jaśminowca. Odkupiłam od Violety. Jest to najnowsze J'adore L'Or Essence de Parfum. Chyba jedyny Dior, który posiadam. Najpierw kupowałam od niej odlewki, tylko jest ich tutaj, tego płynu jest troszeczkę mniej. Odlewki mam schowane i je noszę do pracy. I tutaj jest taki ciekawy, lodowaty jaśmin. Zapach czasami, bo nie zawsze, troszeczkę kojarzy mi się z Roberto Cavalli, tylko że Roberto Cavalli jest bardzo słodki, bardzo esencjonalny i ciepły, a tutaj jest ten chłód. Więc tutaj mamy chłodne perfumy, a tutaj bardzo ciepłe. Jak ja i mój nos wykombinowaliśmy, że one są w pewnych momentach do siebie podobne, nie wiem, nie mam dlatego pojęcia. Ale mam właśnie takie dziwne odczucia odnośnie jednych i drugich. I to chyba byłoby już wszystko. Widzicie, dzisiaj jest krócej niż ostatnio. Ostatnio to były dwadzieścia dwie minuty. Patrzę, rozglądam się, czy coś jeszcze powinnam Wam pokazać. Z całą pewnością tak.
I później, kiedy będę je chowała do szuflad, to stwierdzę, że jeszcze te czy tamte mogłam wyciągnąć. Ale jak to mówią, ja się wcale nie stresuję, nie spinam tymi sytuacjami. Na pewno Wam wszystko pokażę i też z całą pewnością już jak wszystko wyciągnę, wszystko Wam zaprezentuję i tak zrobię taki film, e, nazwę to szufladowy. <laughs> Będziecie mogli zobaczyć, jak ja je mam poustawione, jak to wygląda. Przejęły, słuchajcie, totalnie kontrolę nad moimi komodami. Wszystkie szuflady są zajęte przez perfumy. Wygląda to dosyć ciekawie, jest przerażające. Mimo tego, że komody dobre, to słuchajcie, już ledwo, ledwo zipią, bo to jednak jest ciężar dosyć duży. Ale wolę je trzymać w ten sposób, bo próbowałam wcześniej w szafie pokładane jeden za drugim i to było dosyć kłopotliwe. A szuflada to zawsze szuflada. No dobrze, bez marudzenia. Na dzisiaj to już, kochani, wszystko. Tak to mniej więcej wygląda. Mniej więcej. Jak zawsze zachęcam Was do tego, abyście zajrzeli na stronkę, popatrzyli sobie na książkę. Ja jestem już przy końcówce trzeciej części. Za chwileczkę ona wróci z powrotem po poprawkach. I trzymajcie kciuki. W wakacje powinna się ukazać trzecia część teorii bezsilności. Dziękuję, pozdrawiam, buziaki. Cześć.